Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy Was do odsłuchania naszych wrażeń z użytkowania zestawu kina domowego, może trochę szumnie nazwane, MOZOS Theater 2.1. Theater, którego dostaliśmy w tym roku, trafił do nas w takim już ekologicznym, kartonowym opakowaniu. Jest to ciekawe, bo kiedy przejrzałem sobie internet w poszukiwaniu informacji na temat tego urządzenia, to pojawiało się często takie bardziej przyciągające wzrok, eleganckie, czarne pudełko. Być może jest to polityka firmy. W każdym razie wygląda na to, że nie zmieniła się zawartość zestawu znajdującego się w środku. Wszystko naprawdę świetnie zapakowane. Poza listwą, która jest oczywiście centralnym punktem zestawu, subwooferem, który jest fajny, czupły i pionowy, pilotem zdalnego sterowania, który mamy do obsługi z fatalną naklejką w środku. Nie wiem, kto to wymyślił, ale nie da się jej zedrzeć ładnie, trzeba to będzie robić teraz na jakieś ciepłą, ciepłą wodę. Znalazł się również zasilacz, bo oczywiście zestaw wymaga stałego zasilania do poprawnego działania. Następnie przewody i tu mamy akurat fajnie, bo mamy po pierwsze HDMI, po drugie jacka 3,5 mm, po trzecie przewód optyczny, no i na sam koniec instrukcja obsługi razem z kołkami i śrubami do montażu zestawu na ścianie. Tak naprawdę więc wszystko, czego można by oczekiwać. W pilocie zabrakło baterii. Jakiś czas temu na naszym kanale testowałem Cinema, czyli jakby poprzedni model również od Mozosa, tego kina domowego, możemy tak sobie powiedzieć, budżetowego. Był on nieco uboższy w kwestii specyfikacji technicznej. Theater to zestaw, który ma łącznie 100 W mocy RMS, podzielone na 60 W w subwooferze oraz 2 razy 20 W w soundbarze, co już wskazuje na to, że znalazły się tutaj tylko dwa przetworniki średnio pełnozakresowe. Następnie pasmo przenoszenia od 50 Hz do 18 kHz, więc no, przynajmniej nie takie rzucone chamsko 20-20, jak to często bywa. Jest wsparcie dla Bluetooth w wersji 5.0 poza modułami przewodowymi i fajnie, bo odsłuch przeprowadzimy, żeby to wszystko ustandaryzować, oczywiście w module Bluetooth. Waga zestawu, no to już się robi ciekawie, bo soundbar waży 1,9 kg, subwoofer 3 kg, więc no, zestaw typowo pod telewizor, obok jakiejś tam, nie wiem, szafeczki RTV. Wymiary soundbara to przede wszystkim 71 cm Długości, no, szerokości, zależy z jakiego wymiaru patrzeć, 12 wysokości, przepraszam, 12 głębokości i 6,3 wysokości. Spokojnie, płaski, zmieści się pod większością telewizorów, które choć odrobinę tę nóżkę mają do góry. Chociaż mamy ostatnio przykład u Domana Thompsona, który jest no, praktycznie na komodzie zawieszony. Z kolei subwoofer to 22 na 12 na 40 cm. Szczupły, wysoki, nie zajmie dużo miejsca obok RTV-ki, natomiast <laughs> nie jak Ty obecnie, ale jeszcze wrócisz do formy.
To nie jak ja.
Trzy tryby muzyki, z których dialog, no to taki podbijający wysokie tony, raczej nie nadający się do słuchania, nie polecam. Muzyka, powiedzmy, bardziej zbalansowany, jest całkiem w porządku i tryb właśnie video, raczej movie, czyli do odtwarzania filmów z najbardziej podbitymi wysokimi pasmami. Pilotem możemy sobie również te ustawienia dostosować troszeczkę bardziej precyzyjnie w każdym z trybów. 499 zł to była cena sugerowana przez Mozosa. Odrobinę taniej da się już kupić 450 zł mniej więcej za taki zestaw. I po omówieniu wyglądu i posłuchaniu odniosę się do tego, czy jest to moim zdaniem cena adekwatna, czy warto o takim sprzęcie pomyśleć. Jedziemy z wyglądem.
Jeśli chodzi o subwoofer, no to subwoofer, jak go zobaczyłem w pierwszej chwili, przypomniał mi czasy testowania właśnie takich zestawów od Creative'a, czyli dość wysoki, smukły, z membraną na boku, bas refleksem z przodu. Oczywiście w całości jest to płyta wiórowa, słychać nawet,
A jakieś drewno.
oklejona, ale mimo wszystko dobrze ze sobą połączona i duży plusik za to, że na tej okleinie nie zostają odciski palców, tak więc
Twoje. A, nawet moje nieźle schodzą.
znikają po chwili, tak więc naprawdę za to ogromny plusik. Jedyne, czego będziemy musieli pilnować, to tego, żeby przetrzeć ten subwoofer z kurzu. Przechodząc do samej listwy, ona też już wykonana tak, żeby jej za bardzo nie pobrudzić, czyli takie chropowane tworzywo sztuczne. To już nie jest drewno, ale tworzywo sztuczne, ale też chropowate takie, żeby nie pozostawiać odcisków palców, żeby tego nie wypalcować, żeby to się nie błyszczało jak psu wiemy co.
Tworzywo, tak jest. I metalowa maskownica. Najbardziej odciski palców przyjmuje maskownica metalowa.
Tak, no ona jest metalowa, błyszcząca, tak więc na to będziemy niestety musieli uważać. Resztę zwykłą ściereczką gdzieś tam pacniemy, czy nawet tą szczotką, jak w filmach chodziły te pokojówki, tak, do kurzu.
Tą taką...
Przetrzeć i będzie to zdecydowanie wystarczało. Na froncie, jak wspomniał Burzyk, metalowa maskownica, logo Mozosa. Na górze, na tym chropowanym tworzywie sztucznym mamy panel do zarządzania.
Panel sterowania.
Mamy cztery przyciski: włącznik, moda, play, pauzę, przesunięcie piosenki przód, tył, jak również ostatni jest to przycisk mutowania.
Play, pauzę i tak. Przede wszystkim chciałem powiedzieć jeszcze, że to jest na takim fajnym fragmencie wyszczotkowanego jakby tworzywa. Troszeczkę się wyróżnia od całej reszty zestawu. Na bokach jest ciekawy zabieg, wyglądający jak w głośnikach Sony, membrany pasywne się tutaj znajdowały.
Przepraszam, zrzuciłem pilota.
No ale to jest chyba tylko wizualny zabieg, bo tutaj nam za wiele się nie dzieje. To sobie jeszcze przez moment podczas odsłuchu potestujemy.
No właśnie, aż odstawiłem subwoofer, bo wydawało mi się, że tam jest ten, membrana pasywna.
No właśnie, no ale no nie ma sensu membrana pasywna w zestawie, który ma osobno subwoofer, więc taki raczej wizualny zabieg, jak to gdzieś wyczytałem ostatnio w zestawach kina domowego, czyli takich powiedzmy pod telewizor, liczy się bardziej to, żeby one ładnie wyglądały, niż jakoś super ekstra grały, szczególnie w takim segmencie cenowym, bo pamiętajmy, że rozmawiamy tu o sprzęcie naprawdę tanim. No i pilot, który jest naprawdę spoko, wygląda elegancko, typowy, nowoczesny, multimedialny pilot z najważniejszymi funkcjami, z frontu bardzo ładny z logiem Mozosa, no z tyłu ta fatalna naklejka, nie wiem kto na to wpadł, no i niestety trzeba precyzyjnie celować, bo mamy tutaj po prostu podczerwień, tak jest.
Irdę.
No i na środku znalazły się gniazda.
A jeszcze nie wspomnieliśmy o uchwytach do mocowania na ścianie.
A no właśnie, to bardziej ty się lubujesz, bo ty jesteś majsterkowicz, ja zazwyczaj, no jak już kiedyś będę miał własny dom taki na poważnie i do tego jakiś jeden idealny soundbar, który będzie tam już wisiał i go nie zdejmę, to może.
To też nie będziesz chciał brać subwooferów, bo tam odkurzacz nie wiedzie.
No właśnie, wtedy nie będę chciał brać... A nie, no to bez przesady, aż tak to nie, ale jak się cały czas zmienia te sprzęty, to uwierzcie, nie chce się tego montować. W każdym razie jest, można do ściany bez problemu przymocować. No i na środku w takiej wnęce otoczonej wzmocnioną, śrubkowaną jakąś, nie wiem, też plastikiem jednak, znalazły się gniazda, o których wspomnieliśmy. Idąc od lewej strony jest to gniazdo USB na pendrive do 64 GB, ale jest gniazdo jack 3,5 mm, koaksjalny z cinczy na jacka można przejść, optyk HDMI, ARC oraz zasilanie i podłączenie prądu i sygnału do subwoofera. Także no, wszystko, co jest najważniejsze, się tutaj znalazło. Na spodzie nóżki dwie dość duże, więc naprawdę solidnie na biurku czy na komodzie będzie spoczywał. Zestaw mamy już przestawiony do tymczasowego, pamiętajcie, odsłuchu. No tutaj nie oszukujmy się, jest to tylko dla Was zrobione jakkolwiek poglądowo. Tak jak widzieliście na przebitkach, stał on przy komodzie razem z subwooferem obok niej, nie tak ściśniętym, tylko miał normalnie swoją przestrzeń. Ale żebyście troszeczkę mieli wyobrażenia, to procedura będzie wykonana, a potem ja najwięcej w towarzystwie Adsona wypowiem się o tym, co mniej więcej z tego urządzenia słychać. I co, zaczniemy sobie może, skoro jest to theater, no to od Highlander Droid. Troszeczkę ponad połowa.
3D on.
Tryb 3D.
I bez.
3D off.
3D
3D on.
i bez.
3D off.
News.
News.
Komuś coś tu nie wyszło ewidentnie. Music.
Music. Movie.
I movie. Chyba nie ma wątpliwości, na którym zostaniemy. Cieszę się bardzo. Muzyka jeszcze powiedzmy, nie wiem po co, ale okej. News to w ogóle do wyrzucenia. A to sprawdzimy jeszcze.
Przy roku, muzyka może przy roku robić delikatnie ten.
To sobie jeszcze sprawdzimy. Idziemy na razie dalej. Utwór, który ma taki ciężki bas, rhythm and bass. Trochę przewiniemy, bo on się długo wkręca. Bas możemy jeszcze podbić. Ale uważam, że to nie ma sensu. You really got me. Tutaj damy sobie też troszeczkę może muzyki. 3D.
3D on.
Takie echo się robi, jak kiedyś na kompie była aplikacja, jak z łazienki tryb. Bez 3D.
3D off.
Pomijamy.
News. Music.
Movie.
Movie.
I szybko na muzykę.
Music. Movie.
Dobra, no i odrobina rocka, tak jak już Adson powiedział, Tainted Red Revision.
Wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls.
Na razie w trybie movie jesteśmy.
And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside.
Music.
Music.
And now you be the reason why my soul is tainted. Somebody help me.
Movie.
Feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me.
Chcesz coś jeszcze decydującego, czy już po cichu ma sobie grać, a my sobie porozmawiamy?
Może sobie grać.
No dobrze, to... Jest sens zmieniać kadr, czy wypowiadamy się?
Nie, wydaje mi się, że nie, bo teraz kadr jest dość, dość ładny, tak to będziemy musieli znowu stawiać ten wielki subwoofer na biurku.
Czysty, schludny.
Mogę zacząć.
Musisz.
Jeśli chodzi o te trzy tryby, dla muzyki sądzę, że zmieniłbym mu nazwę na live. Jeśli ktoś lubi odtwarzać sobie jakieś nagrania z koncertów live, no to on gdzieś tam może się sprawdzić, bo tam jest taka, powiedzmy, takie uderzenie takiej ściany dźwięku, więc do tego bym go zastosował.
Trochę tak to robi. Tak, to bardziej 3D jest niż ten sam tryb 3D.
Tryb movie jest moim zdaniem najprzyjemniejszym trybem. Mamy bas, mamy niezagłuszone pozostałe pasma, tak więc przyjemnie się na tym najprawdopodobniej będzie i słuchało muzyki, i oglądało filmy, czy jakieś wydarzenia sportowe, bo najprawdopodobniej przy meczach on również będzie podbijał głos komentatora i tego typu rzeczy. Ten trzeci tryb, no to ten trzeci tryb jest w ogóle do wykasowania z pamięci, żeby nie przeskakiwał i nie zabierał miejsca w pamięci tego zestawu. Natomiast tryb 3D, o którym wspomniałeś, że on jest taki trochę z łazienki, ja też do końca nie chcę się wypowiadać na temat tego trybu 3D, bo on tu nie zrobi na mnie takiego wrażenia, jakie zrobiłby...
W normalnym pomieszczeniu. Za chwilę wrócimy do tego jeszcze.
Tak, okej, bo myślałem, że mam na chwilkę być cicho, żebyś ten...
Nie.
Jakie on by zrobił docelowo ustawionym przed telewizorem, tam wtedy byśmy sobie odpalili jakiś, dajmy na to, film wojskowy czy serial wojskowy, które wychodziły naprawdę świetne i tam mógłbym coś więcej na temat tego powiedzieć.
Mimo wszystko te dwa tryby, czyli Music i Live, znajdzie każdy, Music i Movie.
Music i Movie, dokładnie.
Każdy znajdzie coś dla siebie, ci, którzy wolą nieco bardziej basowe brzmienia, dla tych, którzy wolą ująć sobie tego basu, a dodać pozostałych pasm, gdzie wtedy będzie taki po prostu tymi treblami bardziej nas uderzał ten zestaw. No i w tej cenie uważam, że jest nieźle, naprawdę nieźle, zwłaszcza że te uderzenia tego basu są mocne i przyjemne zarazem.
Soczysty jest, tak.
Tak, jest taki, ja czułem, bo on gdzieś tam pod nogami moimi leży, ja czułem takie przyjemne wibracje na podłodze od tego właśnie subwoofera. Mówię, że kosztuje 450 zł.
Tak mniej więcej można go już kupić.
Jest naprawdę bardzo fajnie wyceniony i sądzę, że żadne głośniki w telewizorze nie będą się umywały do tego, co potrafi ten zestaw.
Nie, nie. Tak, to teraz ja troszeczkę przejmę mikrofon. Przypominam, jest to zestaw za 450 zł, więc ludzie, którzy oczekują od tego, że on będzie kinem domowym z absolutnie rewelacyjną reprodukcją przede wszystkim średnich i wysokich pasm i dźwiękiem 7.1 i z Dolby Digital, Dolby Atmos, no nie, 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 tutaj nawet nie są wspierane te kodeki, to jest zwykłe urządzenie za 450 zł, które, no nie oszukujmy się, przede wszystkim wygrywa basem.
Tak, i pewnie z dźwiękiem 7.1, nie?
Ono ten bas ma przyjemny, soczysty, w naprawdę fajnych, że tak powiem, pasmach odtwarzany i on nie pierdzi. No faktycznie, czasami może troszeczkę wychodzi naprzód, no ale też taka chyba jest jego rola, bo te przetworniki, które są w listwie dźwiękowej, no one nie są aż tak fajne jak można... Tutaj na przykład, o, powiedziałeś, że nie każdy telewizor może mieć tak dobre głośniki. Nie wiem, czy bardzo drogie telefony nie mają średnio wysokozakresowych, czystszych głośników, telewizory, tak, niż ta listwa dźwiękowa.
Telewizory.
No ale telewizory nie mają subwoofera, przepraszam.
Dlatego mówiłem o całości zestawu.
O zestawie, dokładnie. No i o ile ta, powiedzmy, że takie głośniki, to pewnie w telewizorze są i tutaj nie ma co się oszukiwać, bo to nie jest najwyższa jakość, do tego są dość blisko siebie, więc o mowie o stereo tutaj nie ma za wielkiej mowy, trzeba siedzieć blisko, żeby to stereo wychwycić. O tyle subwoofer, no to tutaj robi moim zdaniem dużą robotę. I w filmach, i w widowiskach sportowych, no sprawdzi się dobrze, ale dla mnie najlepiej sprawdza się w muzyce i to klubowej, bo w rocku to szczerze mówiąc mi się średnio podoba. Dla mnie tutaj jednak te przetworniki będące na soundbarze nie wyrabiają, nie są na tyle jakoś, nie wiem, tych pasm nie rozdzielają, żeby to brzmiało dobrze, wszystko troszeczkę się zlewa, ale przy muzyce klubowej i filmach z dużą ilością wybuchów i basu, no to to robi bardzo dobrą robotę. Na sam koniec jeszcze sprawdzimy maksymalną głośność, bo tutaj damy sobie osobne sterowanie na pilocie, osobne na telefonie, więc na chwilkę dosłownie i my tylko odczytamy i Wam powiemy na żywo, bo wcześniej zrobiliśmy bez maksa na pilocie, a jednak jest różnica.
Będzie chyba trochę bolało. 32 na maksa, uwaga. 97 decybeli w naszym tradycyjnym pomiarze z metra. W takich sprzętach jest to trochę umowne, ale możecie sobie jakieś tam dane z tego wyciągnąć. Na salon taki, myślę, do 20 metrów spokojnie, bez problemu wystarczy, 25 metrów. Może on nie spowoduje, nie wiem, trzęsących się szyb, ale przyjemną jakość dźwięku zapewni.
Zdecydowanie lepiej będzie się oglądało większość produkcji, czy to seriali, czy produkcji kinowych, bo niż z telewizora.
Niż z telewizora.
No tam nie mamy tego uderzenia takiego basu.
Bez porównania.
No tak jak mówisz, te głośniki średnio i pełnozakresowe, no okej.
No, są jakie są. Może zainwestowano bardziej w subwoofer, a troszeczkę mniej w listwę dźwiękową, no ale przynajmniej ładnie się prezentuje i ogólne wrażenie za 450 zł robi naprawdę dobre. Tutaj, żeby to wybrzmiało, żeby nikt nie miał wątpliwości. Zamicie Burzyk i MOZOS Theater 2.1.
Adson?
Do zobaczenia.
Jest GiT.